Wisłą, nad Wisłą szeroką murarzy rozkwarzył się śpiew.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nowszą.
Przepraszam, że tak się wetnę panom tutaj. Jesteśmy na wizji, idzie to w eter, po kablach i tak dalej. Dzisiaj kolejnym gościem programu Posadzeni jest Stecu, legendarny wokalista hardkorowej kapeli Second Chance oraz architekt, który, jak nam tutaj powiedział,
Hardkorowy architekt.
hardkorowy architekt. Stecu generalnie chciałby jeszcze coś dobudować do tej nowej huty. Stecu, co byś tutaj jeszcze dostawił do tego wszystkiego?
Postawiłbym przede wszystkim drugą Nową Hutę. Brakuje nam tutaj przestrzeni, mimo że Nowa Huta jest najmłodszą dzielnicą Krakowa, to jednak brakuje tutaj nowych budynków, nowoczesnego podejścia do architektury, bo urbanistykę mamy po prostu najlepszą na całym świecie. Architektura też jest świetna, ale ma już 50 lat, więc dobudujmy coś nowego.
60.
60.
60.
Czyli co, Stecu, upgrade'ujemy nową hutę.
Dokładnie, Nowa Huta 2.
To takie mądre słowo, upgrade, bo tu kolega <laughs> nie wiem, czy wie.
Nie, no, ja nie znam wszystkich mądrych słów, jak się okazuje, ale ze Stecem prowadzę na forum posadzonych na Facebooku bardzo aktywną debatę na temat polityki i jesteśmy zgodni, że wojna polsko-polska, o której się tak wiele mówi, jest tylko jednym z elementów, właściwie odpryskiem czegoś, znaczy znacznie poważniejszego problemu, czyli tego, że w kulturze, ale takiej dużej kulturze, tego, co nas otacza i co kształtuje to społeczeństwo, ten świat wokół nas, jest po prostu za dużo chamstwa. I to chamstwo, które dyktuje warunki współczesnej kulturze, współczesnym mass mediom, powoduje to, że nie ma normalnej debaty publicznej na wiele poważnych spraw, o to, czy wybudować drugą nową hutę i po raz drugi ją stawiać od podstaw, albo o jakichś innych rzeczach, tylko po prostu trzeba wrzeszczeć, bo jak się nie wrzeszczy, to cię nikt nie usłyszy, prawda?
Taki żart, jasne.
A my siedzimy na ławce, żeby spokojnie porozmawiać, czyli jakby bronimy się przed chamstwem.
Tak, a chamstwo niestety towarzyszy nam, nie wiem, według mnie od niedawna. Ja pamiętam z mojego dzieciństwa, czy z czasów, jak byłem nastolatkiem, a mam 35 lat, więc to było 20 lat temu. Nie było czegoś takiego jak teraz. Samo sposób wyrażania się do koleżanek, kolegów, jakoś inaczej to wyglądało. Nie było też kopania leżącego, nie? Jakieś obowiązywały jakieś zasady.
Kodeks był, nie?
Był jakiś zwykły taki kodeks, prawda? No i potem to, co mówiłeś, no, w mediach. Zaczęła się w mediach ostra jazda, Począwszy od filmów, skończywszy na publicystyce i teraz na tym, co się dzieje w polityce. No ogólnie masakra po prostu.
Tak, ta polityczna pyskówka jest jakby odpryskiem tego, co dzieje się w kulturze.
Zero szacunku do drugiej osoby. Zero. Tak.
No jest jakby ten metafizyczny czy metapolityczny wymiar, którego elementem jest polityka, a polityka jest elementem kultury tak naprawdę. W związku z tym to gdzieś ta praprzyczyna tkwi w tym chamstwie, które nam tu weszło z buciorami, którego nie da się wyplenić. Nie?
Czym to jest spowodowane, jak myślicie, panowie?
Ja myślę, że są ludzie, którym zależy na tym, żeby to było podtrzymywane, bo to jest, że to jest podtrzymywane sztucznie, to chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, nie?
Wygląda to dosyć naturalnie jednak. <laughs> Zachowanie człowiek
Ale to wiesz, bo Bzyku, bo to tak zakrawa o pewną inżynierię, tylko że to chamstwo to nie ma wymiaru tylko pewnego show telewizyjnego, ono tkwi gdzieś w ludziach, prawda?
Wiesz co, powiem wam tak, nie, bo jeszcze
W związku z tym to musielibyśmy się odwołać do kogoś, kto jest w stanie zapłodnić umysły i serca, prawda?
słuchajcie, ja bym chciał jeszcze tutaj szybki wrzut zrobić. Zrobię przerwę, najwyżej się to wytnie, bo jak będzie za bardzo kontrowersyjne, to...
Może już lepiej od razu zrób wyciąć.
Nie, nie, nie. Bo nie chcę wrzucać tutaj tematu, żeby się nie okazało, że o, tam coś. Jak była...
Znaczy, granice naszego liberalizmu są jakby już tutaj mocno nadwyrężone, więc tak zawsze o tym myślę.
Tak, chcę wrzucić temat, który już jest wiadomo przemaglowany na 10 stron, ale jak była historia z krzyżem w Warszawie, to akurat w tym czasie złożyło się, byliśmy na presturze i promowaliśmy chyba jakiegoś singla i poszliśmy tam z ciekawości zobaczyć, bo to taka powoli się zrobiła atrakcja jak zdjęcie z misiem w Zakopanem, wiesz. Każdy musiał tam po prostu przyjść i zobaczyć tam z jednej strony ła, z drugiej też ła i tak jak mówisz, chamstwo, chamstwo, bo tam rozmów na poziomie nie uświadczyłeś, tylko po prostu obrzucanie się chamsko, po prostu błotem jedni drugich i tak dalej. Ale do czego zmierzam? Wiecie, co najbardziej tam podgrzewało atmosferę tej historii? Podgrzewały media, które miały specjalnie poustawiane, nie wiem, czy przez kancelarię prezydenta, czy przez tam jakichś innych ludzi, ale były po prostu podesty poustawiane, żeby telewizja mogła przyjechać i żeby...
Ja myślę, że telewizja z własnymi podestami jeździ.
Słuchajcie, nie, bo się pytałem właśnie z ciekawości, czy oni tutaj przywożą sami te podesty, czy ktoś im stawia te podesty i ktoś postawił tam te podesty po to, żeby kamery dobrze łapały całą tą, wiesz, historię, więc jeżeli spod tego krzyża pojechałaby telewizja w pierwszym, nie wiem, bo wiadomo, bo pierwszy dzień to trzeba pokazać, bo coś się dzieje, jest problem, ale jeżeli by tam nie stali i nie podgrzewali tego przez tam ileś tygodni, to problem by samoczynnie znikł.
sam by się rozwiązał. Tak. Wszystko rozeszłoby się po kościach.
I teraz jeszcze dwa zdania chciałem rzucić. I teraz tak, wiesz, o co tam chodziło? Ci ludzie, którzy siedzieli i bronili tego krzyża, oni mieli po prostu parcie na szkło. Oni się koniecznie chcieli pokazać, że wreszcie mają swoje 5 minut i oczy wszystkich ludzi są skierowane na nich. Oni są w tym momencie najważniejsi.
No podobnie też było z drugiej strony jednak.
No dokładnie, to nie jest tak, że tylko tamci byli.
Ale to jest tylko efekt tego, o czym my mówimy, o tym chamstwie, a ja myślę, że jednak problem tkwi po prostu w takich zwykłych zasadach dobrego wychowania wyniesionych z domu.
To na pewno.
Prawda? Bo później się to przenosi na szersze życie, a
Poza tym, wiesz, dawniej jeszcze było tak, że każdy tam miał jakieś marzenia, miał plany, miał uczucia, a teraz jest konsumpcja. Każdy jedzie wydać pieniądze, podłącza się do wyścigu szczurów, chce zarobić, chce jechać do galerii, wydawać, konsumpcja, konsumpcja, konsumpcja. Gdzie w tym wszystkim jest człowiek?
nie ma czasu na refleksję żadną.
Gdzie tu jest człowiek w tym wszystkim?
No tak. Też efekt uboczny właśnie tego, o czym mówimy, prawda? Że
Tak, ale to jest taka dezawuacja jakby tak tych jakby symboli, które są ponadczasowe i jakby dla każdego człowieka powinny być istotne, bo przecież no, nie da się sprowadzić krzyża do roli jakiegoś politycznego symbolu, a już tym bardziej do substytutu.
No ale tak to zostało zrobione, panie Tomku.
To jest jak krzyż dla osób wierzących jest symbolem zbawienia, prawda? W związku z tym, no a jakby zbawieni będą, no, będzie wielu zbawionych. No. Ja nie wiem nawet jak powiedzieć, ja nie wiem jak...
niekoniecznie z jednej czy z drugiej strony, prawda?
Tak, to już na pewno nie, kryterium do zbawienia nie są barwy polityczne, prawda?
Tak. I dokładnie, ani nie są barwy polityczne, ani tym bardziej ci ludzie, którzy tam siedzieli, nie będą decydować o tym, kto będzie zbawiony, a kto nie, bo tam jest gościu na górze, który tam wie, co jest trąfem.
Zupełnie. No raczej nie.
I kto pójdzie na lewo, a kto pójdzie na prawo.
Nie, temat był rozdmuchany faktycznie przez media i zupełnie bez sensu.
Tak, to na pewno.
Ale
Wystarczyło to zostawić, ludzie by się pomodlili, zmarzli, poszli do domu.
Dokładnie.
Koniec, kropka, o czym tu rozmawiać. W wielu miejscach ludzie się modlą.
to jest jakby odprysk tego, co się mówi, że jest wojna polsko-polska, bo to wiadomo, są jedni są źli, drudzy są dobrzy, jedni to patrioci, drudzy to, prawda, nie patrioci. Ale to tak naprawdę jest odprysk, tylko jeden z malutkich odprysków tego, co naprawdę dzieje się gdzieś jakby nad nami, czyli w tej sferze kultury.
Tak.
I skoro nie jesteśmy w stanie zdobyć się na żadną merytoryczną debatę polityczną o tym, co jest istotne, a co nie jest istotne, to tak czasem bywa, że wystarczy zrobić show, by być gwiazdą, prawda?
Tak.
Można ze świńską głową przyjść do studia telewizyjnego, no, albo wypominać kto jakiego miał dziadka, prawda?
Dokładnie. Co też jest chamstwem. No to jest... Dokładnie.
No właśnie.
I to jakie to ma znaczenie w tej całej historii, która nazywa się weźmy coś, zróbmy i zmieńmy, żeby było nam lepiej kiedyś, w przyszłości, za jakiś czas.
No to umówmy się tak, że my, każdy z nas, tak myślę, ma inne poglądy polityczne.
No na pewno.
Zdecydowanie.
<laughs>
Zgadzamy się wszyscy, że podstawową sprawą jest to, żeby zacząć od siebie, prawda?
Tak.
Wprowadzić sobie jakieś takie szykana dobrego zachowania i tyle. Może pójdzie to dalej, nie?
No właśnie.
Panowie, co wy na to?
No właśnie, także tu nie chodzi o to bzyku, by kontrowersyjność była ważna. Ważna jest treść.
Tak jest.
Zmierzasz do tego, co powiedziałem, a nie chcę znowu powiedzieć, żebyś nie stracił przytomności?
Ale nie, dokładnie.
Czyli uważasz, że to było chamskie z mojej strony?
Tak.
Czyli masz nad czym pracować, stary.
Wychodzi na to, że ja jestem tutaj największym chamem w okolicy.
No a to nie było zamierzone.
Co, szkalowanie mnie, że jestem chamem? <laughs>
Nie, bo już robimy kabaret, a rozmawialiśmy wyjątkowo poważnie o poważnych sprawach, które dotyczą także Nowej Huty, a chociaż na tą Nową Hutę tym razem patrzyliśmy z góry, bo sprawa jest poważna. To był nasz głos w sprawie, której teraz wszyscy trąbią o wojnie polsko-polskiej, a my chcemy postawić taki postulat, że czyśćmy kulturę i dbajmy, żeby w Nowej Hucie, a już na pewno w polskiej kulturze było jak najmniej chamów.
Ja jeszcze...
Po prostu szanujmy się.
Wydaje mi się, że projekt Nowa Huta Eksport będzie przełomową, będzie kamieniem milowym na drodze odchamiania ludzi.
Tak jest.
Może ja się też odchamię, bo skoro jestem chamem, to jestem czy nie jestem?
Oby. Dziękujemy.
<laughs>
O nowej to hucie są słowa. I taka jest prosta, i taka jest piękna, i nowa jak huta jest nowa.